Także posiedzę trzydzieści czterdzieści minut i później idę wziąć prysznic i umyć sobie włosy. Mam dzisiaj energię, także mogę posiedzieć trochę. Witajcie. No i później w nocy też może wpadnę jeszcze, kto wie. Ale to bardzo późno ogólnie. I też rano i w ciągu dnia, bo tak mówię, mam ten cel swój do zrealizowania, także proszę o pomoc. Hejka. Moi drodzy, dzisiaj mam cel być w pierwszej dziesiątce w rankingu. Także, moi drodzy, kto chciałby ode mnie obserwację, to wystarczy wysłać tego misia z konfetti i dam wam follow. <coughs> Cześć Grażynka. Dzięki Is. Witajcie. E, moi drodzy, powiem tak. E, dobra, moi drodzy. Karta rady plus przesłanie i rada z książki za małą koronę. Kto by chciał te trzy rzeczy? Bo dzisiaj każda moneta się liczy, każdy diament do rankingu. Dziękuję bardzo, Aga, Ania. Witajcie. Połowa nocy, a ja dalej nie śpię. <laughs> Haul zakupowy nie wiem kiedy. Na razie mam w planie dodać ulubieńców kosmetycznych plus home decor. Coś do domu, różne rzeczy. Pokazać wam. Lena, ja muszę codziennie włosy myć. Cześć wszystkim. Kto chciałby skorzystać z mojej wróżby? Rada z książki, karta rady plus przesłanie za małą koronę. Nie, nie myślałam o przedłużaniu włosów. Hej, Dolko, mogę na okno. Ani mnie nie obserwuje, ani nic, ale wielka fanka. Kolejna. Piotruś, mua, dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie. Miło ci widzieć również. Hejka. Dzięki, Jakub.
Ja no, świry tu przychodzą, ja coś na cię kręcę. Witajcie, moi drodzy. Co pani robi o tej samej porze? To samo co ty. Siedzę na TikToku. Dziękuję bardzo za koronę, dzięki. Już się zajmuję waszymi wróżbami. Olur. <coughs> Olur zero zero pięć. Przesłanie. Czeka cię lekkość, nawet w obowiązkach. Karta rady. Uważaj na fałszywych ludzi. Masz kogoś wrednego w swoim otoczeniu. Kogoś, kto kłamie, manipuluje i jakieś takie ukryte prawdy tu widzę. Motywy, które ta osoba może mieć, żeby ci zaszkodzić. Także zachowaj ostrożność. I moim zdaniem jest taki mężczyzna. Ktoś fałszywy. Także uważaj na tą osobę. I rada. Zrób listę rzeczy, które chciałabyś zostawić za sobą, bo czujesz, że cię blokują. Symbolicznie spal je nad świecą. Kolejna osoba. Kto mi tu wysłał? Druga osoba tą koronę. Zaraz. Tu pączka ktoś wysłał też. Do pączka mogę przesłanie zrobić. Yy, szumi, szumi. Co masz zrobić dziś? Zrób dziś. Dzięki. Ramzes. Nigdy się nie poddawaj. Don dycha. Zmienisz nawyk bez wielkiego wysiłku. Cześć wszystkim.
Heja, hej.
Znowu jestem.
Hejka.
<laughs> Tak na dwie bitewki chociaż.
Tak? O, to super. Bo właśnie tak zobaczyłem, ktoś mi napisał, że właśnie, że Klaudia jest i, i teraz jest ten, to dobra. A to wróżyłaś?
Tak, tak. Frejdis, dzięki za pokaz kwiatów, wow.
O, to mam dla ciebie.
Jeszcze przesłanie przeczytam tylko jednej osobie. Jeszcze koniec z przesłaniami na razie.
Dobra.
Luci. Czas na zmiany.
Ten, to tu chyba ty już tam też. Na którym miejscu jesteś, bo już pokaz kwiatów, to jest ten, to chyba tam ci do...
No wiesz co, no nie za bardzo chyba mi idzie. W sensie <coughs> jeszcze w tym codziennym rankingu nie wiem, czy jestem już, czy nie. Popularnych jestem, ale w codziennym trzeba sprawdzić.
Elo, elo. Punkt razy dwa.
O Boże, nie jestem w codziennym, no nie jestem.
Kurczę.
Ja cię kręcę, ja chcę być pierwsza dziesiątka, no.
Mu- Musisz, musisz tutaj, z- musisz tutaj e, e, cisnąć tele, tego live'a, żeby jutro może być w tej dziesiątce. Dzisiaj, dzisiaj w sumie, to nie jutro już. <gasps> Dzięki, thank you, Jake! Fuck, it didn't... Uh, yes, thank you!
Zanikowy, cześć.
Going to dinner? Bye, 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 thank you.
Zanikowany, cześć. Kiri.
Zaraz, Ania, jeszcze mi się nie chce. Thank you, Jake.
Może jakaś rada dla ciebie, Mariusz, z tej książki.
Dawaj, no.
Co tam wyjdzie?
Lecimy.
No więc tak, w relacjach postaw na prostotę. Nie musisz być zawsze aktywny towarzysko. Czasem milczenie przy wspólnej herbacie buduje więcej bliskości niż rozmowy. <laughs>
O, okej. Ciekawe. Że do, do, chodzi o relacje, no. Właśnie, zobacz. Ciekawe, ciekawe. A ty już sobie dałaś tą e, przesłanie na dzisiaj też? Czy tam przesłanie na ten?
Nie, właśnie nie brałam. Wezmę sobie jakieś. Czy wy jesteście po poważni ludzie? Piszesz jakieś bzdury w stylu hej, oceń imię Malwina, hej, oceń imię Malwina, hej, oceń moje imię. Jezu, co za bzdury.
Spamią.
Nie obserwuję mnie jakaś spamerka.
<laughs>
Do widzenia. Co za bzdury. No i Mariusz, wyszło coś takiego. Uśmiech obcej osoby zmieni twój dzień.
O.
I teraz jeszcze jak, jakąś radę.
Mhm.
Tutaj z książki. Jeśli czujesz napięcie, wycisz je ruchem, taniec, energiczny spacer, śpiew to doskonale, doskonałe terapie. No to ewidentnie dla mnie.
No, ej, to jest za ciebie, no właśnie. Śpiew, no tak. Kurczę. Dobre, dobre. Siema, siema. No właśnie tak, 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 tak myślałem właśnie, że tutaj, żeby e, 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 przeskoczyć, czekać, no tak, ma, brakuje mi dwóch fragmentów tak naprawdę do Ligi A trzy. Więc to jest, to jest, że trochę, ale już coraz bliżej do tej A. Siema, siema.
Kurczę, ale mi się zaraz zachciało jeść teraz coś. Zjadłem coś słodkiego, a nic nie mam.
No ja też, też mam ochotę.
Tylko zjadłem słodkie.
Mam taką dobrą kremówkę z Biedronki, pan pączka i takie dobre ciastka z Milki. Także mogę zjeść zawsze w każdej chwili.
O, ja zjadłem.
Albo na chipsy cebulowe sobie otworzę, a co?
Chyba. Zjadłem sobie teraz ciasteczka z Milki.
<laughs>
Kurczę, do serialu czy do czego?
Agentka.
Chyba nie. Mam chyba jabłko, sobie jabłuszko pokroję. Kurkuma była, była. No. A ty, Klaudia, oglądałaś Stranger Things?
Jeszcze raz?
Stra- Stranger Things na Netflixie.
Nie, nie.
A, bo to właśnie bardzo popularny serial jest i ostatnio wyszedł ostatni sezon, piąty. I...
Ja mogę Netflixa nie mam.
i...
<laughs>
A, okej, okej. Ja też jakby...
Nie oglądam, w ogóle niczego nie oglądam, nie. Ja z dawnych lat oglądam seriale.
Tak?
Rękawica jest.
A Plotkarę oglądałaś kiedyś? To też taki stary serial.
Nie, nie. Ja najbardziej lubię teraz Miodowe Lata, Ukrytą Prawdę lubię oglądać.
A, już to nie było.
Z dawnych lat oglądam seriale takie dla nastolatków, sitcomy rodzinne. Nie ma to jak Hotel, Czarodziej z Waverly Place. Lubię to bardzo.
A, to takie ten. A oglądałaś kiedyś Sam i Cat? Sam i Cat albo iCarly?
iCarly? No czasami tak, ale nie lubię tego jakoś, powiem ci.
A. O my Boże, co się dzieje?
Kiri. Kiri, dzięki. Freydis. Kochani, mam dzisiaj cel. Być gdzieś do dziesiątki pierwszej w rankingu. Pierwsza top dziesiątka. Będę wdzięczna.
Wow, no lec, lecicie tam, lećcie tam po, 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 po te dziesiąte miejsce chyba.
Kiri.
O, ale fajne. Co to jest?
Surfer? <laughs>
Winek taki fajny. Dzięki, dzięki. Na co działa kurkuma? Kurkuma działa dobrze na trawienie, skórę, cerę, wątrobę przede wszystkim. Ale też możecie poczytać sobie o właściwościach ich, jej jeszcze tam. Dzięki za obserwację, kochani. Zaobserwujcie mnie.
Dziękuję za obserwację również.
Witam, witam.
Jestem da, że się udało ci tę pierwszą dziesiątkę.
No, jest dobra passa. Niech ta się passa nie kończy. U ciebie również.
Manifestuję. U ciebie też dobrze ostatnio, nie?
No, dzisiaj było super. Dzisiaj było naprawdę super. Tak bardzo, Boże, jestem mega wdzięczny. Siema.
Estera, dzięki za komplement. <laughs>
Oj, zapomniałem, że mam trzy winy. A, dobra, dobrze, dobrze, że nie dziesięć, trzynaście. Jednej takiej koleżance odebrałem e, dzisiaj raz dziesięć, a później czternaście winów, więc...
No proszę.
No. Mocno. Dzięki za obserwację. Elo, elo.
Teraz też wygrajmy.
Dawajcie, tapujemy, tapujemy. Mm. Jaka jest... E, Czekajcie, bo jeszcze kom... E, jak ją spożywam? Z, no rozrabiam po prostu łyż, pół łyżeczki kurkumy z pół łyżeczką, pół łyżeczki e, pieprzu, woda do tego i tyle. I tak to piję. Punkt razy dwa, kochani, punkt razy dwa przez dwadzieścia sekund. Dzięki za obserwację.
O, no proszę, jestem już w rankingu. Przed chwilą byłam na plus dziewięćdziesiąt dziewięć, a to jestem siedemdziesiąt sześć.
No. O, widzisz? To jeszcze, jeszcze parę minut.
Także
Jeszcze osiemdziesiąt sześć do, dziesiąt, do, do dziesiątki.
agentka, yy, dziękuję bardzo.
Dzięki, kochani, tapujemy.
Wygrajmy teraz też. Tapujemy wszyscy.
Ostropest, no ostropest też może powinienem przetrwać. No to jest jakby ohydne w smaku, ale można sobie tam poprawić smak, nie wiem, sokiem z cytryny, jakim sokiem z pomarańczy, nie? Ale ja to po prostu biorę tak na jednego łyka i mi tam nie czuję zbytnio tego. Robię też takie cukierki, nie wiem, czy próbowałaś takich. Musująca kola to jest akurat. Są takie...
Ja kiedyś miałam taki odświeżający oddech, nie?
Tak, tak, tylko właśnie to są akurat...
Ja miałam arbuzowe z tego, z tej serii kiedyś.
No, właśnie to tamto, one są właśnie one strasznie odświeżają e, e, oddech. Tam jeszcze był mandarynkowy smak, pamiętam jakiś jeszcze, ale to jest taka jakby inna wersja trochę, bo ona nie odświeża oddechu, ale jest bardzo musująca, bardzo kolowa. To też bardzo dobre.
To lepsze nawet chyba niż arbuzowe mi się wydaje.
Wiesz co to ma? E, ja lubię tamto i tamto. To i to lubię, ale to y, nie odświeża tak oddechu, nie?
Mhm, mhm.
To jest bardziej takie po prostu musujące w buzi. Ale spoko. Kurkuma cynamon.
Moi drodzy, <clears throat> za co obserwacja? Obserwacja za misia z konfeti. Za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. <laughs>
Y, ja robię z kurkumę, to po prostu dodaję, dodaję tego, no pół łyżeczki kurkumy, pół łyżeczki pieprzu, zalewam to wodą, nieważne ile w sumie ile wody, po prostu żeby to się dać i to wypijam od razu.
Kajetan, dzięki.
Siema, siema. Dwie, trzy róże będą teraz potrzebne, potrzebne, kochani. Trzy róże. Trzy róże.
Mogę, mogę obsa, proszę. <laughs> No, no ja, a ja mogę prezent, proszę.
Dzięki Marek, dzięki dawaj.
Misia chcę zobaczyć. <laughs>
Jedna róża, jedna róża. No.
Ja ci mam cel, także dzisiaj myślę o swoim celu.
Top dziesiątka, no.
Każdy najmniejszy prezent się liczy. Dwa razy punkty mnożymy.
Punkty razy dwa teraz, kochani. Mamy rękawice. Mamy rękawice i punkty razy dwa. Lecimy. Gdy położyłem. Dzięki. O właśnie, takie serca członkowskie również wysyłamy, kochani.
No, serduszka członkowskie u góry.
Ile razy dziennie? Taką kurkumę się pije raz dziennie. Co ten? I raz dziennie. Lecimy punkty razy dwa. Tak. Nie, nie. Boże, przestańcie pisać głupoty. Ja tak myślę, że ja nie reaguję na głupoty.
Także teraz jeszcze punkty dwa razy mnożymy przez chwilę.
piętnaście sekund, piętnaście sekund.
Ostatnie sekundy.
A grałaś do ten? Grałaś ostatnio w te fasolki? Bo dawno w to nie grałem.
No nie, nie lubię jakoś bardzo tego.
No bo to dawno zapomniałem w ogóle, że to jest też realne tutaj. To jest taka opcja. Dzięki, Marek!
Marcjanna, dzięki za manifestację.
O nie!
No nieźle, wygram znowu.
Dzięki, Marek.
Je, jeszcze wiesz co, trzecią sobie jeszcze z tobą zrobię, dobrze nam idzie.
Dobra, to trzecia sztuka, lecimy. Ej!
Rękawica.
Nie!
Wow, Kiri, dzięki. <laughs>
Marek, dziękuję.
Kurczę, mi się zniszczyły dłonie. Boże, straszne mam dłonie. Mam jakieś takie, wręcz wyszłam na mróz, zakrwawione miałam nawet takie punkciki, ranki takie.
Masz suche? Ja też. Ja mam też tutaj teraz takie ranki. Mi teraz wysuszone jest, też mam popękane.
Boże, co się porobiło?
Masakra. Siema Bartek, mamy rękawice. Dzięki Bartek, lecimy kochani.
Takie suche, suche w ogóle, spierzchnięte. Zimą zawsze to mam.
Ja mam właśnie popękane, Jezu, nie wiem od czego. To się pewnie od tego powietrza.
Agentka, dzięki. Obserwację dostajesz za wszystko dzisiaj.
Dzięki! Kurczę, nie weszło razy pięć! Dzięki za galaktykę!
No mi też nie wchodzi, no.
Kurczę, no!
Nie weszło mi razy pięć.
Nie! Jakby tylko weszło, to już by było... Oh my god! Lecimy, nie!
Mam różne kremy, moi drodzy, także muszę później użyć. Posmarować.
Ludzie pomóż... No ja też mam, ja takie używam z Garniera, ale dawno nie używałem. E, ludzie...
Dawniej też go lubiłam.
Tak? Pamiętasz go? On jest bardzo dobry.
Kiedyś miałam go, no.
Pomóż, pomóżcie Markowi tutaj też.
Ale ja też nie nakładam na długo kremu. Nie, nie, nie umiałam tak chodzić cały dzień w takich tłustych rękach. dziesięć piętnaście minut i zmywam.
O Boże!
Przegrałam.
Dobrego piątku!
No nie, to.
Dzięki! Oh my god!
<laughs> No i Mariusz wygrywa.
Dobra, to trzech razy tak mi ojej.
Zwycięzca. Wiktorynka, dzięki.
Dziękuję. Tak, raz Klaudia wygrała, teraz raz ja wygrałem.
Wiktorynka, dzięki.
I teraz wszystko rozstrzygnie. Tutaj dziękuję. Ja. Kochani, pomóżcie tutaj. Pomóżcie tutaj Markowi.
No Daria, Daria tak samo ja mam, że nie znoszę tłustych rąk od kremu. Wiadomo, że teraz mam zniszczone, trzeba nałożyć na chwilę, ale nie lubię kremu ogólnie. Nie lubię na, na mieście w ogóle takiej tłustej skóry.
No ja, ja też właśnie za długo, no też, też mi to denerwuje. Jak ja mam tłuste ręce, nic nie mogę wziąć.
Nie umiałabym tak, wiesz, chodzić w tych takich nawilżonych rękach, nie.
No, to się po pewnym czasie wiadomo, wchłania. Punkt razy trzy, kochani. To się wchłania, ale no... No też nie. Dzięki, Wiki!
Ale bez, wiesz co, ale bezczelny hipokryta. Mówi do mnie, że ma jedną monetkę na różyczkę, chce obserwację ode mnie, bo jestem wielką idolką, a nie obserwuje mnie ham. Naprawdę, to jest przegięcie już, no nie, no serio. Szanujmy się. Kłamstwa takie, wiesz, nerwuje mnie to już naprawdę. Ironia losu, no po prostu to jest sarkazm chyba.
No niektórzy, <coughs> niektórzy to pewnie specjalnie to robią.
Jak czegoś oczekujecie od kogoś, to obserwujcie. To samo piszą do mnie na D M. Hej Klaudia, mam prośbę, nagraj mi filmik na życzenie. Jak chcesz, to zapłać mi za to, coś nagram. On nie obserwuje mnie w ogóle, ani jego dziewczyna i fan, fani wielcy, no. Śmiech na sali, serio. To jest po prostu dla mnie nie do zrozumienia.
Specjalnie to właśnie robią, żeby się wkurzyć, nie, nie wiem.
Naprawdę, to jest chore dla mnie. Zero wyczucia, nic. Tupet. Prawdziwi obserwatorzy to, nie wiem, przychodzą, oglądają, tapują, cokolwiek. A to to jakieś osoby przypadkowe i nawet mi follow nie dali. Dziękuję bardzo, kochani.
Nie, no też, te, te, ja też mam takie czasami komentarze, czy mogę ops, mogę ops, mogę ops. Ale wiadomo, ty jesteś większą twórczynią.
<laughs> Ups, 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 nie dam obsa, nie dam, ups.
No właśnie, ale wiesz, ty jesteś większą, większą twórczynią, to rozumiem, ale właśnie u mnie też tak piszą, ale też nie dają mi obserwacji, ale chcą ops.
Bez, bez sensu. Czy nie mam, nie wiem, co się dzieje w ogóle, co piszą w ogóle bzdury.
Trzy róże, kochani.
Albo tak, tak samo ktoś mnie obserwuje, dodasz mnie, dodasz mnie, dodasz mnie okienko, dodasz mnie, a ja mówię, nie, odejmę cię, pa.
<laughs> Dzięki, Wiki, dwie róże. Ale to właśnie, wiesz, na okienku nie ma co dodawać takich obcych osób, bo tutaj, wiesz, yy, bo jakby my jako gospodarze odpowiadamy za okienka i jak ktoś tam zrobi coś nie tak, to potem można dostać bana za to, więc trzeba tych osób to trzeba uważać.
No właśnie.
Punkt razy dwa, kochani, punkt razy dwa.
Trzeba uważać.
No.
Dwa razy punkty mnożymy.
Albo ktoś wejdzie i zacznie się wyzywać, to przecież to jest bez sensu nawet. Tak samo też jak miałem kiedyś. Więc... <gasps>
Wow, dzięki, dzięki.
Dziękuję.
Za misia. Claudita Del Rey. Trzeba obserwację dać.
To Del Rey. Hej Aleksandra.
<laughs>
For a, jak to było? Dear Lord, when I get to heaven, please let me bring my man.
Dwa razy punkty mnożymy.
Punkt razy dwa przez dwadzieścia sekund, kochani, lecimy, lecimy, let's go, let's go. No ale ten gift jest fajny, naprawdę, ten personalizowany. personalizowany. Ja muszę może zaktualizować TikToka, to może mi tam to już też podziała, bo na razie tej opcji nie widziałem.
No. Ja jestem Klau Claudita Motyl. Były tam trzy nazwy do wyboru, dobrze mówię?
Mhm.
No i tak wybrałam sobie taką i ładne w ogóle, wiesz, jest ta ładna grafika, podobna do mnie. Miałam taką spinkę z takim motylem i tam uwzględnili to i tą moją taką koszulkę taką z tygrysem i tam taki jest wzorek. Fajny.
No właśnie ja widziałem, tak się przyjrzałem.
Podobny bardzo.
No to jest fajne tak. Ja też chcę mieć takie ze swoim zdjęciem. Będą będzie śmieszne, bo to, to jest za monetkę, jedną monetkę gift, tak?
No, masz, tak? Masz czy nie masz w końcu?
Nie, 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 właśnie tylko pytam się, czy to jest właśnie za jedną...
Bo mówię, że nie masz.
No, nie, nie mam, nie mam, nie mam jeszcze, nie mam. Ja mu, muszę zaktualizować TikToka może i wtedy mi się to pojawi, bo yy, na razie nie mam tej opcji. Nie mam, nie mam. Ale chcę to mieć, bo to fajnie wygląda.
Dobranoc, Lucji.
Dzięki, dzięki. Let's go, let's go.
Moi drodzy, będę bardzo wdzięczna, jak ktoś z was mnie zasubskrybuje. <coughs> osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie. Wystarczy wejść na mój profil i tam u góry jest subskrypcja, wykupić i macie darmowego tarota raz w miesiącu. Będą dwa, trzy filmiki dla subskrybentów i live'y. Jak to się sprawdzi, to tak będzie. Także mam już siedem subskrypcji.
O, super.
<laughs> Albo tylko.
No, a kiedy zaczęłaś tę subskrypcję?
Trzy dni temu.
Nie, to dobry wynik za trzy dni, no to wiesz. Ja mam dwóch, ja mam dwóch subskrybentów, subskrybentów tylko <laughs> i tak.
Chciałabym mieć przynajmniej trzydzieści osób. Paulina, dzięki.
No, tu u ciebie to może nawet być więcej tych osób, tylko to musisz właśnie o tym mówić pewnie.
Dobra, moi drodzy, kto dzisiaj wykupi subskrypcję, niech będzie. Dostaje filmik na życzenie ode mnie, spersonalizowany, za darmo, plus tarota, no wiadomo.
O.
Także i naklejki będą piękne niedługo.
Dobra.
Dużo naklejek.
Dobra. No i Klaudia wygrała, czyli jest dwa do jednego, czyli e, e, zwyciężyłaś, gratula gratulacje.
I nowe publikacje.
E, no dobra, to co, to, to ty lecisz. Da już tam.
No ale na razie.
Dobra.
Powróżę to pogadam. To dzięki za wszystko.
Dobra, no to trzymaj się. Miłego wieczoru.
Pa.
Pa. Pa.
Pa.
Pa, pa.
Agentka Werka. Wystarczy, że wejdziesz na mój profil i tam u góry jest subskrypcja, no i tam klikasz i gotowe. Będę bardzo wdzięczna, bo chciałam mieć taką społeczność subskrybentów. Fajnie byłoby dużo mieć osób tam. Jutro pojawi się pierwszy filmik dla subskrybentów. Summertime sadness, I got the summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness. Mm. Kiss me before you go. Summertime sadness. A jaki sens byłoby mieć subskrypcję za darmo? Co ty gadasz w ogóle? Co, po co mieliby ludzie subskrybować za darmo? To nie, dla nikogo to nie miało wartości, aby to było za friko, nie? I tak samo no, ludzie mnie obserwują y, i na moim profilu jest mnóstwo filmików, to sobie oglądają za darmo, no nie? Na live kto mnie wspiera, to fajnie, kto nie, trudno. No i tak samo jest z subskrypcją. Jak ktoś chce mieć dostęp do innych treści, no to tam płaci symboliczną kwotę. Ale twórca, z tego co wiem, dostaje tylko połowę tej kwoty. piętnastego każdego miesiąca. Tam kiedyś miałam subskrypcję, no nie? Ale później już to się gdzieś rozmyło. Więc mam nadzieję, że ktoś mnie dzisiaj zasubskrybuje jeszcze. Maciek, dobranoc. Moi drodzy, powracamy teraz do tych wróżb. Tak jak mówię, dzisiaj mam y, cel być dziesiątą w rankingu, albo wcześniej, albo wyżej. Tak mniej więcej pierwszej dziesiątce bym chciała być. Takie wyzwanie. Także live'u będzie dzisiaj bardzo dużo. Y, I moi drodzy, teraz za małą koronę przesłanie plus rada. Kto by chciał? Zachęcam. Może być mała korona albo obraz, y, dla, obraz miłości. Jakie masz pytanie, Oliwier?